Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie VIVO X80 jesteśmy w stanie zmienić animację na odcisk palca. Także zapraszam do oglądania. Aby zmienić animację na odcisk palca na ekranie blokady, musimy przejść do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, następnie szukamy opcji u góry, która nazywa się efekty dynamiczne i je klikamy. Gdy już je klikniecie, czwartą opcją będzie to animacja ikony odcisku palca. Także klikamy ją. I jak widzicie, mam tutaj animację na ekran blokady, jaką możemy sobie założyć na nasz palec. Możemy sobie wybrać jakiś romb, jakiś też romb, jakieś kółko, oczywiście linie papilarne z palca, linie papilarne z palca i jakiś po prostu sześcian. Takim sposobem jesteście w stanie zmienić właśnie animację ikony odcisku palca. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!